Cześć wszystkim, jest to taki pierwszy odcinek serii vlogów, jeszcze takich filmów nie kręciłam, ale pomyślałam, że jest to dość ciekawe, ponieważ przyjechało do mnie sporo ciekawych sprzętów i jakby pokażę Wam zaraz, jakie są plany na następne recenzje, na następne filmy. Jest to dość ciekawe, ponieważ będą rzeczy, których jeszcze wcześniej na kanale nie było, czyli oprócz tych recenzji standardowych myszek, klawiatur czy komputerów, pojawią się też nowe rzeczy, ale o nich za chwilę. Może nie będę wszystkie omawiać dokładnie szczegółowo, ale Wam pokażę tutaj na biurku, na stole, jak to wygląda, bo wszystkie te rzeczy tutaj zebrałam, więc zaraz o nich powiem kilka słów. Ustawię tą kamerę tutaj na statyw i sami zobaczycie. Ci, co byli na ostatnim streamie, który robiłam z okazji 25 tysięcy subów, mówiłam, że zbieram na kaktusa, niektórzy się dorzucali do niego, ale tutaj udało mi się pozyskać pierwszego kaktusa w tym studiu. Zaraz go Wam pokażę. Nie jest to dwumetrowy, tak jak mówiłam na live'ie, czyli dwumetrowy, trzymetrowy kaktus. Na sam początek mniejszy, ale też jest spoko. Kaktus stoi obok procesorów Intela, natomiast wieża procesorów AMD jest na górnej półce. No i też tutaj widać energetyka. Energetyk czy to kawa? Właściwie to nie wiem, ale jest to na pewno od Be Quiet. Tak jest. To są ich zasilacze. I tutaj mamy, że to jest energetyczny drink, czyli po prostu energetyk, ale też wiem, że gdzieś mam jeszcze od nich kawy takie w identycznych puszkach. Że tutaj są te rzeczy, o których wspominałam i już wyjaśniam. Tutaj jest w ogóle coś, co zamówiłam z Hard PC, zaraz też to odpakuję, ale tutaj chodzi też o wizualnie o ten komputer biały, który składałam parę dni temu. Nie wiem, czy widzieliście ten film, w którym właśnie jest recenzja obudów S500, S300 Thermaltake'a. I generalnie stwierdziłam, że w tamtym właśnie komputerze brakuje przedłużek białych, no to zdecydowałam się zamówić właśnie z Hard PC. Odebrałam to dzisiaj z paczkomatu. No i też jeszcze jedna rzecz, ponieważ jest tam watomierz, który wkładamy do gniazdka i można w ten sposób mierzyć pobór prądu po prostu. Więc też jest to mega przydatne, ponieważ niektórzy będą się kłócić, że tyle i tyle pobiera ich na przykład komputer. Takim urządzeniem można wszystko sprawdzić i nie jest ono jakoś zbytnio drogie. Kolejna rzecz to są słuchawki od Sharkoona SGH30, czyli też jakiś nowy model, nie ma jeszcze tego modelu recenzji. Myszka Dream Machines, z tego co wiem, to tutaj jest jeden z najlepszych sensorów, natomiast dużo jest tych modeli obecnie myszek z tymi dziurami na rynku, także jestem ciekawa właśnie jak w przypadku Dream Machines pod względem jakości wykonania i testów. Dwie tutaj widoczne karty graficzne. No właśnie, tutaj jest taka ciekawostka, ponieważ są to RTX, ale z serii Turing, czyli RTX 2080 Super, no i RTX 2060, czyli generalnie karty, które każdy już zna, <laughs> ich wydajność. Tutaj nie będzie żadnej niespodzianki, ponieważ wszyscy teraz czekają na karty Ampere, tak, a nie na te z karty serii Turing. Ale postanowiłam, że skoro już dostałam te karty, to zrobię ciekawszy film, nie pod względem wydajności w grach, czyli tak jak standardowo wszędzie wszyscy szukają, jaka jest wydajność FPS-ów w danej grze, tylko przetestuję je pod względem Adobe Premiere Pro, czyli Na przykład używając tą kartę graficzną, czy będzie szybszy render, czy używając tą kartę graficzną, jaka będzie różnica w prędkości renderu. Ponieważ ja obecnie używam właśnie renderingu, przyspieszenia renderowania z użyciem karty graficznej. I właśnie postanowiłam porównać, renderując w dwóch rozdzielczościach, czyli 1080p i 4K, czy będzie jakaś widoczna różnica, ponieważ różnica cenowa między tymi kartami jest ogromna. No i też chcę sprawdzić, czy będzie jakaś znacząca różnica pod względem prędkości renderowania. Ok, jeszcze tutaj widoczny jest fotel Thermaltake'a, który też świeżo złożyłam i generalnie ten fotel jest duży, <laughs> jest duży, jest to fotel, który ma maks obciążenia 150 kg, jest to model Comfort. I ten fotel właśnie otrzymałam od Thermaltake'a. No i ten fotel też będzie się pojawiał przez najbliższy rok na wstępach i na zakończeniach filmu. Wracając do rzeczy, tutaj jest nanoleaf canvas, są to panele na ścianę. Te karty przesunę. Chodzi o to, że jest tutaj bodajże 17, tak, 17 takich kwadracików, które przyczepiamy na ścianę lub na sufit, jak ktoś oczywiście chce. Można nimi sterować podświetleniem za pomocą właśnie tutaj widać dotyku. Reagują one na muzykę, na synchronizację muzyki, reagują na to, co mówimy, czyli generalnie pewnie powiem, żeby się świeciły na czerwono, to powinny zareagować. White Colorful Lightning, no to czyli w kolorze białym mogą się podświetlać, a także tym całym RGB. No i tutaj też jest napisane fajnie, że można sterować z Apple HomeKit. Ja osobiście użyłam właśnie iPhone'a, więc na pewno się przyda, że można właśnie sterować tym z poziomu apek, które są w iOSie. Generalnie plan na te panele jest taki, że gdzieś je przyczepię, nie wiem czy do końca tutaj właśnie w tym miejscu, gdzie nagrywam te odbitki, czy tam trochę dalej, czyli gdzie tutaj mam swoje stanowisko. Także o tym jeszcze pomyślę, ale na pewno będzie z tego osobny film, bo to jest dość ciekawe, no ładny to robi efekt wizualny. Te osoby, które właśnie mają te panele nanoleaf canvas, robi to mega efekt w oświetleniu pokoju. Idąc dalej, tutaj jest schłodzenie MSI wodne Core Liquid 240 RH. No i teraz tak, generalnie ten model był już znany, są jego recenzje, ale bez dopisku tego RH, czyli bez dołączonego kontrolera, który właśnie tutaj jest widoczny na pudełku. Więc za pomocą takiego kontrolera można fajnie wybrnąć, kiedy ktoś nie ma adresowalnego RGB czy ARGB na płycie głównej, zazwyczaj pewnie ARGB, ponieważ jeśli ktoś właśnie ma płytę główną, no biedniejszą wersję można śmiało powiedzieć, no to właśnie za pomocą takiego kontrolera można mieć też cały czas podświetlane wentylatory na chłodnicy, a także na blokopompce. Będą testy tego chłodzenia, nie wiem jeszcze czy na platformie z AMD, czy z Intelem, ponieważ mam dwa komputery. To jeszcze przemyślę, na pewno w październiku pojawi się właśnie film z testem tego chłodzenia wodnego. No i rzecz najciekawsza, ponieważ to jest Shuttle, jest to mini komputer, który przyjechał z Niemiec. Mam wykonać jego testy i szczerze mówiąc nawet jeszcze go nie odpakowałam, zresztą widać. Ten komputer, z tego co wiem, ma dołączone pamięci RAM, ma też dołączoną, oczywiście jest obudowa, Płyta główna, no i jest zasilacz. Nie ma procesora, chłodzenie do procesora powinno być, no teoretycznie, żeby się zmieściło do tej obudowy, żeby nie było jakiegoś większego problemu. No i też wiem, że może być problem z kartą graficzną, ponieważ praktycznie wszystkie karty, które ja posiadam, są one duże. Karty Palita są duże, zwłaszcza GameRock, który posiadam, 1080. No i też jeszcze mam przecież Gigabyte'a 2060 Super, który ma 3 wentylatory i jest długi. Natomiast tutaj wiem, że musi być to karta graficzna mniejsza z dwoma wentylatorami i będzie problem, będę musiała jakoś wykombinować, żeby właśnie do tego komputera włożyć taką mniejszą kartę, ale to jeszcze pomyślę właśnie, jaki to będzie model i skąd go wezmę. Na ten moment to wszystko. Ja tego mini komputera nie będę jeszcze rozpakowywać. Wydaje mi się, że wrzucę jakieś zdjęcie właśnie, jak już odpakuję ten karton na Facebooka czy na Instagrama, jak wygląda on po odpakowaniu i że wkrótce będą testy i tak dalej. Natomiast to, co tutaj jest, czyli te przedłużki, to też zaraz wrzucę osobny filmik zaraz po tym, znaczy osobne nagranie, które złączę w tym jednym filmie, żebyście sami zobaczyli właśnie, jak te przedłużki wyglądają i jak wygląda ten watomierz, gdyby ktoś był zainteresowany zakupem takiego czegoś, czyli jaki jest pobór prądu. Przed chwilą przyszedł znowu kurier i zostawił jakąś paczkę. Wydaje mi się, że jest to jakaś myszka i klawiatura, ale to muszę odpakować i za chwilę Wam pokażę. Okej, dużo się nie pomyliłam, jest myszka i jest podkładka. Podkładka jest ogromna, naprawdę jest ona ogromnych rozmiarów i widać, że tutaj Patriot oferuje podkładkę large size, czyli ogromny size i super size, czyli dwie jakieś tam największe podkładki tego producenta. Oczywiście odpakowanie tego i jakby testy tej myszki, wszystko będzie razem z tą podkładką na jednym materiale, także też już niedługo. Wydaje mi się, że w październiku, może pod koniec października też ten materiał wleci na kanał. Widoczny watomierz jest naprawdę bardzo fajnym urządzeniem, jego koszt jest około 50 zł. I tutaj zobaczcie, zwróćcie uwagę, że właśnie to jest bardzo ważne, żeby wziąć to pod uwagę, kupując to urządzenie, ponieważ uziemienie jest z górnej części tej wtyczki, czyli ważne jest, żebyście zobaczyli, czy w kontakcie, w którym chcecie używać tego watomierza, czy uziemienie jest z górnej strony. Jeśli jest z dolnej, no to może być problem. Także to też właśnie warto wziąć pod uwagę. Co dalej? Tutaj jest ekran i tutaj można nawet zobaczyć jednorazowo pobór energii, jaki jest na przykład z komputera, ale też można na przykład ustawić, żeby wyliczało pobór przez cały miesiąc, czyli przez cały miesiąc ile generalnie jest poprzez ten kontakt, poprzez to urządzenie, ile pobieraliście prądu, ile energii. No i na końcu też można wyliczyć koszt właśnie tej energii. Nie wiem do końca, jak to działa, ale to wszystko jeszcze się sprawdzi. Wiem, że to urządzenie jest generalnie bardzo mocno polecane i chwalone dla osób, które chcą sobie w szczegółach zobaczyć zużycie prądu czy jakiś tam koszt. Ok, tutaj w środku już powinny zostać tylko przedłużki.
Przedłużki, przedłużki, przedłużki. No więc tak, z przedłużek tutaj widać, że jest kabel PCI Express, czyli generalnie do karty graficznej przedłużka. Ja oczywiście <laughs> podłączę to wszystko za pomocą tych przedłużek do mojego zasilacza i pokażę efekt przed i po, bo to jest dość istotne, ponieważ niektórzy mogą się zastanawiać, po co takie coś się kupuje. Pokażę właśnie efekt przed i po. Na pewno dodam to na Facebooku w osobnym poście, nie będę tego dodawać już w tym filmie, bo nie wiem, kiedy do końca zajmę się podłączaniem tych przedłużek, ponieważ teraz będę nagrywać zaraz osobny film, więc w tym momencie nie ma na to zbytnio czasu. Więc tak, to jest 24-pinowy do płyty głównej przedłużka. Wszystkie są to producenta Gelid, więc ich ceny też na pewno znajdziecie w opisie filmu. Też dodam właśnie linki do sklepu HardPC, w którym je zakupiłam. No i tutaj jest też jeszcze 24-pinowy. No tak, tutaj mamy do procesora, zasilanie procesora 8-pinowe, przedłużka, do płyty głównej, no i do karty graficznej. Także tak to wygląda. Jeśli oczywiście ktoś ma kartę graficzną, która potrzebuje więcej wtyczek PCI Express, to wtedy trzeba kupić takich przedłużek więcej, ponieważ tutaj jest tylko 8-pinowa łącznie, a moja karta graficzna akurat potrzebuje 8 pinów zasilania, więc ja nie dokupywałam kolejnej przedłużki, ale oczywiście gdyby ktoś miał jakiś tam RTX 2070 Super, 2080 Super, czy jeszcze mocniejsze karty, no to wtedy trzeba dokupić kolejne przedłużki lub kolejną przedłużkę. W tym filmie to już wszystko. Nie wiem, czy taka forma vloga Wam się podoba, czy takie coś chcecie, żebym częściej robiła lub raz na jakiś czas, czy żebym w ogóle może nie robiła. Co będzie po prostu w następnych filmach, jest to, wydaje mi się, taki skrót tego, co do mnie przyjechało, co będzie w niedługiej przyszłości, ponieważ wydaje mi się, że właśnie ten komputer z Niemiec, ten mini komputer z Niemiec, nie zrobię go tak szybko, ponieważ jeszcze muszę zebrać inne podzespoły. Wydaje mi się, że w październiku lub w listopadzie. Co jeszcze? No te przedłużki, tak jak mówiłam, niedługo pokażę różnicę przed i po w moim komputerze, jak to wygląda. No i też te panele nanoleaf na ścianę zamontuję już pewnie w przyszłym tygodniu, też będzie z tego osobny film. Karty graficzne będzie to priorytet największy, ponieważ zaraz po skończeniu tego materiału biorę się za zrobienie tego filmu z kartami graficznymi w Premiere Pro, jaką daje różnicę karty graficzne, przyspieszenie kart graficznych podczas renderingu. Czy warto dopłacać 2000 zł do tej droższej karty graficznej, czy wystarczy mieć RTX 2060. No i cała reszta, czyli tutaj właśnie chłodzenie MSI też będzie w październiku, testy tego chłodzenia. No i też peryferia, czyli myszki, klawiatury też pojawią się niedługo. Wiem, że w październiku jest premiera pewnych peryferii od SPC, także też postaram się zrobić jeden z tych materiałów właśnie z peryferiami od SPC, żebyście zobaczyli, Co tam jest oferowane przez tego producenta właśnie w październiku. Tymczasem to już wszystko i tak jak mówiłam, jeśli ten vlog Wam się podobał, taka forma przedstawiania materiałów, co będzie w przyszłych filmach, jeśli to Wam się podoba i takie coś Wam odpowiada, no to zostawcie łapkę w górę. Tymczasem już do zobaczenia i widzimy się niedługo.